Hejka kochani, ja właśnie ogarniam salon i widzę, że psy gdzieś się dorwały na sofę. Zobaczcie właśnie, to jest problem z Borysem. On wchodzi i on wszystko kopie i drapie. Także żeby to odkazić, metod ten taki, wiecie, naturalny, to jest produkt nietoksyczny. Spryskujemy. Pryskamy, pryskamy, pryskamy i zaraz wytrzemy. Będzie ładnie pachnieć, będzie odkażone. No i przede wszystkim wyczyszczone. No, od razu lepiej, czyż nie? A jeszcze Wam chciałam pokazać, pamiętacie te poduszki, znaczy poszewki i poduszek, które znajoma mi kupiła w Polsce w Pepco? Zobaczcie, kolor szary, tak? No, z prześwitem jakiegoś różowego, ale zobaczcie na to. Druga strona jakaś beżowa, ale to tylko w jednej. Ta jest cała szara, a ta z jednej strony jakaś taka beżowata. Nie wiem, co jest grane, ale tak jest, także tak zostawiamy. I sofa gotowa. Coś mi się chce tutaj zmienić, ale za bardzo nie wiem co. Boże, i ten renifer cały czas wisi. No nieważne. Cały czas, znaczy cały czas coś bym zmieniła. Może jakiś dałabym czarny obrazek zamiast tego z Alika. Albo może coś zamiast tej żyrafy. No nie wiem, coś później pokombinuję. Z pewnością Wam pokażę, co wymyśliłam.
Dzień dobry. No więc nadszedł ten dzień, kiedy po pięciu latach pracy nadszedł czas, żeby się rozstać z moją firmą. E, łezka się wokół kręci, nie jest z powodu, że nie wiem, kochałem nie wiadomo jak bardzo tą e, pracę. Było okej. E, szkoda mi tylko kontaktów, szkoda mi ludzi. E, zżyłem się z, z wieloma z nich i ciężko, naprawdę z ciężkim sercem e, składam dzisiaj wypowiedzenie. E, nie widzę przyszłości w tej firmie, kompletnie żadnej. Jest coraz gorzej, pieniądze są coraz mniejsze, e, szacunek dla pracownika coraz słabszy, więc e, no, nie mam innego wyjścia, po prostu trzeba, trzeba po prostu odejść. E, nie palę za sobą mostów, bo mogłem to zrobić po prostu bez wypowiedzenia odejść, e, czyli składam tygodniowe wypowiedzenie. E, nie zamierzam tam wracać naprawdę. Nie sądzę, żeby mi mogli zaoferować, nie wiem, jaką, jakąkolwiek, jakiekolwiek lepsze pieniądze, czy lepsze warunki, bo, bo, bo nie, bo cały czas tylko kroją i kroją, także, yy, także tak, po pięciu latach czas na zmiany. Nie lubię zmian, strasznie nie lubię zmian, strasznie mnie to denerwuje, strasznie czuję w sobie taką, taki niepokój, ale no muszę położyć wszystko na jedną kartę, rezygnuję z pracy, szukam czegoś innego i, i tyle. Kończymy na dzisiaj, zamykamy pewien, pewien etap w życiu i od, od poniedziałku zaczynamy poszukiwanie pracy. E, mam już parę takich, powiedzmy, haczyków, gdzie mógłbym się zaczepić na, na chwilkę. E, także Także tyle. Chciałem zrobić coś takiego, że zdam prawo jazdy i w międzyczasie będę szukał jakiejś pracy, ale to stało się po prostu zbyt trudne do zrobienia, może w ten sposób. Wszędzie, gdzie nie aplikowałem, wszędzie mi mówili, że dwa lata doświadczenia muszę mieć, żeby w ogóle cokolwiek zacząć, więc nie mam tego doświadczenia. No i będę musiał się zarejestrować w agencji, gdzie po prostu będę miał jakąś pracę tymczasową, żeby po prostu piąć się i gdzieś się w końcu zaczepić na jakiś tam kontrakt. Ale coś w końcu muszę w życiu zrobić. Muszę po prostu mieć takiego kopniaka w dupę, że nie mam pracy stałej i muszę szukać czegoś innego, więc tak właśnie dzisiaj robię. Nie ma sensu dłużej tego ciągnąć, nie ma sensu mieć nadzieję na, nie wiem, niebieskie migdały. Kończę dzisiaj i tyle. Dziękuję. Jadę właśnie do szefa porozmawiać, złożyć wypowiedzenie i zaraz wam powiem, co, co on na to. Pewnie będzie coś takiego. Okej, dziękuję, do widzenia. Bo tak to, tak to pewnie będzie. Ale jadę jeszcze się pożegnać z chłopakami. Mam o dwunastej jest zmiana, więc spotkam się z co najmniej dwiema zmianami. Poranną i popołudniową. No i tyle. I już więcej moja noga tam raczej nie powstanie.
Kwiaty już zdecydowanie mają ponad tydzień. Zobaczcie, cały czas się pięknie trzymają. Coś tutaj ten gerberek zaczyna mi opadać. Nie wiem, co jest grane. Boże, jakie piękne kolory. Także idę. W ogóle jestem zdziwiona, bo bardzo długo mi się róże trzymają. Pierwszy raz, to naprawdę jest ponad tydzień. Także idę zmienić wodę, przepłukać i zobaczyć, co jest tutaj do wyrzucenia. Ale same popatrzcie, sami popatrzcie. No piękna wiosna. Na dworze dupa, chociaż wygląda to jakby było słonecznie, uwierzcie mi, nie jest. Ale chociaż w domu pięknie i kolorowo. No ogólnie to dzień dobry. Tak sobie myślę, jak sprzątanie, no to przecież sprzątanie, kominek czysty, spray w ręku. Lecimy z lusterkiem. Wiecie co, zawsze wycieram lusterko, mówiłam wam nieraz, w ogóle szkła, szyby, yy, ściereczką tylko z mikrofibry, ale coś mi wzięło, wiecie, żeby tak więcej zapachu dodać w domu na płyn.
No i po wszystkim. Byłem, szukałem szefa, nie znalazłem go nigdzie, więc poszedłem do H R, żeby oddać, dać wypowiedzenie. Wszedłem. Mówię, dzień dobry, chciałem, chciałem dać swoje wypowiedzenie dla Pola, ale nie mogę nigdzie go znaleźć. Dobrze, zostaw tutaj. Coś jeszcze? Nie, nic. No, dziękuję. To było wszystko. Pięć lat pracy dla tej firmy i <laughs> ja nie, nie wiem, czego się spodziewałem, ale, ale chociaż zapytania, dlaczego, cokolwiek, nic, zero. Po prostu okej, idź sobie, nie? Także super. Yy, pożegnałem się z, z, ze znajomymi.
Z paroma osobami tak naprawdę, bo nie jestem w stanie się pożegnać ze wszystkimi, ale zrobię to za chwilkę na Facebooku. No i tyle. Zakończyliśmy ten etap i zaczynamy nowe życie, także poszukiwanie pracy i, i, i coś nowego, coś, coś, nie wiem, coś, co będzie mnie zaspokajać i finansowo, i, i mentalnie, nie wiem. Yy, tak, zaczynamy nowy etap z uśmiechem, także yy, kamień mi z serca spadł, nie wiem, nie wiem, czy, czy mieliście kiedyś takie uczucie, po prostu jakoś tak czuję się lżej, że, że po prostu po pięciu latach yy, monotonnej pracy i, i pracy nie, nie dającej mi żadnych tam, nie wiem, super benefitów, e, odszedłem i jakoś tak, tak mi się lżej zrobiło po prostu, że już nie jestem uwiązany z tą firmą, że koniec. Super. Super uczucie, naprawdę.
Najprostszy obiad na świecie, czyli przysmażamy cebulkę. Dodajemy pieczarki, jak już nam się zeszkliła. Dodajemy mięsa mielonego, u mnie oczywiście a, wegetariańskie. Jak już te pieczarki się trochę przesmażyły. Jak mięsko już chwilę jest na patelni, dodajemy puszkę krojonych pomidorów. Dodam tutaj wody, wymieszam i wleję na patelnię. Dolewam ciutkę pasaty, tak żeby wiecie, żeby sos był w miarę płynny. Teraz powolutku niech to mi się tutaj redukuje. W międzyczasie doprawiam. Do gotującej się wody wrzucam makaron. Tam się wszystko gotuje, a ja w tym czasie idę ściągnąć pranie, ręczniki. Mam nadzieję, że wszystko suche. Już mam kolejne gotowe, także hmm. Radio skosił trawkę piękną. Nasz kącik tu wygląda tak. A niestety, już Wam pokażę. Ściereczki i inne. Tutaj chyba są ślimaki, zobaczcie, wszystko jest wpieprzone. Znaczy nie chyba, ale na pewno. Nasze słoneczniki, które wyszły, widzicie? Dopiero dzisiaj zobaczyłam, po prostu są zżarte, także zaraz to podleję.
Ech. No szkoda mi, patrzcie na tego bratka. Cały zżarty, kompletnie zżarty. Masakra, aż mi się płakać chce. Ale zaraz tutaj podleję, później granulkami posypię, może coś to da. No i zobaczcie na Maggi, jak dużo Maggi znowu jest. Maggi nic nie tyka, Maggi chyba jest niesmaczna. <laughs> Mój bez, ten tutaj już uwiędł, do domu nie zrywa, uwiądł, do domu nie zrywałam, bo, no bo nas nie było. A zobaczcie, tutaj takie dzikie odnóża wychodzą i taki bez. Boże, pachnie prawdziwym, prawdziwym bzem. Oj, chyba nie podaruję i zerwę sobie do domu. Maliny też nam coś wcina, widzicie? Coś się tutaj dzieje niedobrego. Zobaczcie, ile malin. I zobaczcie. Ała, ała, włosy zaczepiłam. Patrzcie, ile truskawek. Normalnie. Szok. Dziwne, dziwne rzeczy właśnie odkryłam, dzieją się na YouTubie. Przed chwileczką mój film miał e, tysiąc sto wyświetleń i odświeżyłam, a tam nagle z tysiąca stu wyświetleń zeszło do osiemset pięćdziesięciu. W jaki sposób? Czary mary, czary mary, no po prostu jestem w szoku. YouTube YouTube'em, ale wracamy do obiadu. Makaron jest, sos jest, troszkę startego serka jest i gotowe. Najszybszy, najprostszy i najsmaczniejszy <laughs> obiad gotowy. Smacznego! Ty, Luna, czemu się nie bawisz?
No nie lubię.
Ona się boi. Lunia! Och. Mamy! Czekam, kochani, żeby skończyło mi się pranie, żeby je powiesić i uderzamy do Ikei, bo zdecydowaliśmy. Radosław nie jest zbyt zadowolony, bo on <laughs> nienawidzi mebli malm, ale zdecydowaliśmy, że kupimy komodę, chyba mniejszą i większą do tej małej sypialni. Ja po prostu teraz, wiecie, segreguję wszystkie ciuchy i wszystko z dużej sypialni i nie mam tego gdzie powkładać. Znaczy tam jest taka duża szafa.
I to jest jedyny powód, dla którego zgadzam się kupić jakąkolwiek komodę.
Tak, no ale tam wiesz, no nawet jak ktokolwiek do nas przyjedzie, nie, to żeby mieli swoje szuflady.
Ale Malma w życiu bym nie kupił.
Wiesz, o co chodzi? No w tej szafie tam się zmieści dużo rzeczy yy, świątecznych, chciałam powiedzieć, zimowych i wszystko w tych pojemnikach, no ale pościele, ręczniki takie inne muszą mieć swoje miejsce inne.
Wiecie, że jestem bezrobotny? Zwolniłem się dzisiaj z pracy.
Dałeś wypowiedzenie.
Tak, dałem wypowiedzenie z pracy.
Ale, ale zobaczcie, jak od razu schudł Radosław.
Bo nie jem. Nie mam pieniędzy na jedzenie.
<laughs> Na komody.
Proszę, wysyłajcie datki.
<laughs> A na komody masz?
No to ty chcesz wydać.
Także Radosław dzisiaj się...
Ja cię zawiozę i zaniosę do samochodu, a co, jak to się stanie? Cicho, cicho, cicho.
Tak...
Co to było? Co to było? Piwo o tej godzinie jeszcze zaraz będzie jechał autem. Ehm, ale co mówiłam? Aha, dał wypowiedzenie... Nie, dziękuję, nie chcę. Aha, ty pokazujesz co to. Dał wypowiedzenie po pięciu latach i jest mu smutno. Ale nie ma innego wyjścia. Tak trzeba zrobić. Chcę coś zmienić w swoim życiu. Tak, Radosław?
Tak.
I tak właśnie robi.
Jest mi po prostu przykro, że podejście do pracownika jest po prostu takie,
No ty masz taką firmę.
że poszedłem, poszedłem, chciałem do szefa samego pójść, ale go nie było cały dzień, no to poszedłem do H R, a mówię to w samochodzie, nagrywałem.
Aha.
I zero w ogóle jakiegokolwiek powodzenia albo cokolwiek.
Ja dobra, niech się to pranie kończy, bo się bardzo ładna pogoda zrobiła, a robię, piorę pranie, prześcieradła. To, to, to mniejsza z tym, ale piorę ten pokrowiec taki na materac, wiecie, ja zawsze używam pokrowca na materac i fajnie byłoby, gdyby to wyschło, a jest już godzina, nawet nie wiem, która, która jest godzina siedemnasta?
Jest godzina nawet siedemnasta pięć.
No, także fajnie byłoby, gdyby to wyschło.
Co mam ochotę na piwko na ogrodzie?
No, groźnie, no to sobie wypijemy później.
Zdążymy wrócić, zanim będzie jasno? To jest Ikea.
Do dziesiątej jest jasno.
Ja wiem, ale to jest Ikea, to jest dwie godziny bite.
Nie, jedziemy tam w jednym celu. Nie, a ja tam idę w jednym celu.
Czyli idziemy od razu na dół.
Nie.
<laughs> Ale byłaś w tym tygodniu już.
Ale długo nie miałam tej pomadki na ustach. To jest moja ulubiona e, pomadka o nazwie, o kolorze Lover z Maybelline. Bardzo długo już jej nie miałam. Super jest. Co, Radzio?
Pięknie.
Co wyglądasz na takiego sennego?
No, pospałbym jeszcze.
A jutro, wyobraźcie sobie, mamy z Radosławem razem na rano. Także mówię do niego, wstaniemy prędzej, może razem wypijemy kawę, pewnie to się nie, nie uda. Ale być może, ale może się uda, jak się postaramy. A teraz dopiero, kochani, zajarzyłam. Wiecie, że jak macie karty ikea, w Polsce chyba tak samo jest, że jeżeli jej użyjecie przy zakupach, to jeżeli nie daj Boże coś się stanie w drodze do auta, przedtem jestem przekonana, że przedtem było tylko w drodze do auta. Jeżeli coś upuścicie, coś wam się zbije lub połamie, no to jest to ubezpieczone. A teraz też przeczytałam, że nawet jeżeli w domu podczas składania mebli coś się stanie, to jest to ubezpieczone. Ale musicie... Użyłeś tej karty? Jezus Maria, bo ja wyszłam prędzej od kasy i nie wiem, czy użyłeś. Ale właśnie musicie użyć tej karty, żeby po prostu to ubezpieczenie działało, bo jeżeli karty nie użyjecie, to ubezpieczenia nie macie. Jesteśmy w naszej starej, nowej sypialni. Wygląda jak masywny bałagan, ale Radosław skręca szufladę. Hello. I tak się zastanawiam, czy ta długa malma czasem nie pójdzie tutaj, a ta mała tutaj. Bo ta drabinka docelowo będzie u nas w sypialni.
Cześć. Jednym skręciłem.
Uhu. To ta mała, ta? Aha, no ta mała. I w tych mam zamiar trzymać, moi drodzy i kochani, w tej długiej wszystkie swoje kosmetyki.
Tak, taki jest plan.
Także tak. I cały czas zasłony poczeka- czekają na podwieszenie. Trochę się wydają za ciemno, ale wiesz co, ja myślę może, Radosław, że te zasłony weźmiemy do nas do pokoju.
No.
No, zobaczymy, bo to są blackouty, a ty w dzień będziesz potrzebował spać, także chyba je weźmiemy do nas do pokoju. I zobaczcie, jak ten wazonik cały czas pięknie wygląda. Znaczy cały czas. I to po prostu pięknie, pięknie wygląda. Cudo, moim zdaniem. Cudo! Bardzo, bardzo podoba mi się ten szary kolor. Chociaż tutaj teraz jest żółte światło. Czekajcie, zgaszę, zobaczymy, czy będzie lepiej wyglądało. O, to jest właśnie, to, to jest idealnie teraz oddane. Cudo! Ja sobie tutaj siedzę, nieświadoma, która jest godzina, a to już jest dokładnie za dziesięć dwudziesta pierwsza. Także idę się wymyć, idę włosy wymyć, wypeelingować, później sobie zrobię maseczkę, muszę Radka już ściągnąć, żeby też usiadł ze mną posiedział. Jak ci idzie?
Brakuje mi rzeczy.
Brakuje ci rzeczy, na pewno ci nie brakuje rzeczy. E, bo już jest dziewiąta.
To co?
No to już czas skończyć i...
Jeszcze jedną mam do złożenia.
Nie, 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 dzisiaj już zostaw. Na rano idziemy do pracy, trzeba się zrelaksować przed pracą. Radzio dalej tam kombinuje na górze, to niech kombinuje już dwudziesta pierwsza szesnaście. A ja się wykąpałam i będę sobie nakładała tą maseczkę. Tą, co widzicie, to jest taki, taka e, glinka z Origins Retexturizing, czyli ona nadaje takiej gładkiej struktury niby naszej cerze. Ja już kiedyś ją miałam. E, dosyć fajna ona jest, taka fajna, że tak powiem, ale Wam wytłumaczyłam. I znowu do Was mówię tutaj do telefonu i nakładam maseczkę do telefonu. Bardzo mi się to podoba. <laughs> On ma taki różany zapach. O ile róży nie lubię, to ten zapach jest bardzo ok. Mimo że się wypeelingowałam już na górze, to ona ma też sobie takie drobinki e, przy zmywaniu. Te drobinki są delikatnie, delikatnie e, peelingujące. Fajnie ta komoda wygląda, powiem Wam, cieszę się, że wzięliśmy. A teraz jest jakaś też promocja w Ikei dla posiadaczy karty Ikea. Te komody są taniej, także nie jest, to są, najdr- to są chyba jedne z tańszych. Znaczy nie, teraz widziałam, że wprowadzili tak jakby odpowiednik Malma, czyli coś jeszcze tańszego, ale Malm to mi się wydaje, że jedne z tańszych mebli w Ikei, co mi wcale, wcale, ale to wcale nie przeszkadza. Mi się podoba, jak one wyglądają, taki minimalizm, wiecie o co chodzi. A i jeszcze zauważyłam, nie wiem, czy to już kiedyś było, czy nie było, że też jest Malm w wersji błyszczącej. Tak, tak pięknie wyglądam. Na szyję nie nakładam, no bo wiecie co z moją szyją, moja szyja bardzo jest alergiczna, także tam nawet nie próbuję. Sorry, że nie patrzę na was, tylko w podgląd, no ale podgląd jest teraz moim lusterkiem. Dobra, tak sobie posiedzę, znaczy nie posiedzę, bo mm, będę robiła Radkowi kanapki do pracy, bo, bo robię mu kanapki do pracy, żeby nie kupował sobie jakiegoś szajsu albo jakąś sałatkę, zobaczymy. Raczej myślę, że kanapki na jutro mu zrobię. Także dobra, lecę robić te kanapsy. Jest pierwsza gotowa i ta będzie moja, i to będzie moja kosmetyczna szafka. Tutaj będę miała wszystkie swoje zapasy, bo mam ich bardzo dużo, także tak, no to lustro wysmarowane, ale spoko. Zależało mi też właśnie na tej półeczce tutaj bardzo. A, Wiecie. I na tych też tutaj wąskich mi bardzo, bardzo zależało. Będę musiała sobie tutaj takie organizery jeszcze kupić. No takie różne rzeczy, skarby świata. Ja już, jak widzicie, kochani, po maseczce. Ta maseczka przy zmywaniu tak delikatnie, wiecie, to jest też przy okazji peeling. I tak może tak delikatnie, ona się, ją, ją się ciężko po prostu zmywa, o, bo ją na mokro y, trzeba troszeczkę tak rozsmarować, właśnie wypeelingować i ją się dosyć ciężko z, y, zmywa. Ja zawsze na koniec sobie po prostu ręczniczkiem tak mocno mokrym y, to zmywam. Y, I na tym tylko tonik i na tym tylko olejek, ten co dostałam od Oluni y, kiedyś w paczce. Także tak, to jest moja ostatnia pielęgnacja wieczorna i zaraz idę wysmarować moje uda kremem z tołpy.